Cześć dziewczyny! Witam Was dzisiaj w filmiku, w którym podsumujemy sobie moje ulubione produkty do makijażu z roku 2016. W tym roku dokonałam wielu niezwykłych odkryć, ponieważ od kiedy wiadomo założyłam YouTube'a, no to zaczęłam się też bardziej interesować szukaniem nowych produktów. Stąd też naprawdę moja kolekcja poszerzyła się o jakieś mniej więcej 800%, <laughs> można tak powiedzieć. Zaczynamy od podkładów. W tym roku pojawiły się w mojej kolekcji dwa nowe podkłady, które zostaną na dłużej. Po pierwsze jest to Loreal Infallible kolor 140 i to jest ta wersja Stay Fresh, czyli taka bardziej nawilżająca, oraz podkład MAC Studio Fix. Mają cudowne kolory, cudowną trwałość i w ogóle nie zapychają. Jeżeli chodzi o korektory, to w tym roku moje serce podbił Maybelline Fit Me. To jest naprawdę świetny korektor, ale po prostu takie wow. On jest bardzo lekki, bardzo nawilżający, a jednocześnie to krycie przy tej formule jest naprawdę wow. No i podkład, który jest absolutnie nie do zdarcia, czyli MAC Prolongwear. To jest korektor, który używam zawsze na mega długie dni, na imprezy i wszelkie wesela, tego typu rzeczy, ponieważ on nie traci na intensywności nawet po 12, 15, 16 godzinach noszenia. Takie korektory mam wrażenie, że po 10-12 godzinach mają jakby lżejsze krycie niż wcześniej, czyli mam bardziej odsłonięte te sinice pod oczami. A ten korektor, jak raz nałożysz, to potem musisz go mocno domywać, ponieważ on naprawdę zastyga i się nie rusza z miejsca. Moim absolutnym odkryciem, które mnie uratowało ostatnimi czasy, jest ten rozcieńczacz, wybielacz, <laughs> jakkolwiek, do podkładów i korektorów z Inglota. Ten jeden produkt pozwolił mi używać wszystkie moje podkłady z wakacji teraz w zimę, ponieważ wystarczy kropelka tego rozbielacza i już podkład, który był świetny w wakacje, jest jaśniejszy i nadaje się do używania teraz. Następnie kremowe konturowanie twarzy. W tym roku odkryłam te kredki z Kobo, które wydaje mi się zostaną ze mną naprawdę, no na pewno na najbliższe parę lat, ponieważ nawet kredki ze Smashboxa, które są super, moim zdaniem nie są w stanie przebić tych kredek. Te kredki mają wybitne odcienie, wybitną konsystencję i przede wszystkim wybitną cenę. Jeżeli chodzi o utrwalanie make-upu, to w tym roku moim gigantycznym odkryciem były pudry z Ecocery. Mam oba, czyli ryżowy i bambusowy, ale bambusowy jest chyba gdzieś w torebce czy coś. Kupiłam je za 14,91 Teraz chyba kosztują 20 czy coś takiego, ale mają lepsze opakowanie. Te pudry przy mojej mieszanej cerze dają mi wszystko, czego moja cera potrzebuje. Jednocześnie są super tanie. Jeżeli chodzi o cienie, to mega trudno było mi wybrać tutaj ulubieńców, bo w tym roku naprawdę bardzo dużo się działo w tych kwestiach i jest mega mnóstwo świetnych cieni, ale jednak musiałam wybrać cienie z Inglota, ponieważ ta nowa kolekcja cieni moim zdaniem wymiotła, wszystko po prostu wymiotła, bo naprawdę dali mi dokładnie to, czego potrzebowałam, w takiej jakości, jak potrzebowałam. Jeżeli chodzi o dwa ulubione cienie, to zdecydowanie ten cień, który mam już, to już jest moje chyba drugie opakowanie i mam te cienie od 3 lat i to jest mój od zawsze najlepszy cień z Inglota, ta tęcza. A z nowej kolekcji moim ulubionym cieniem jest ten jasny, różowy, który jest najbardziej wszechstronnym, pięknym, ciekawym kolorem, jaki ma Inglot w całym swoim asortymencie. Z produktów do brwi to już 2 lata króluje u mnie pomada z Inglota numer 16, która jest w ogóle nie do skończenia, bo już drugi rok mam to samo opakowanie. I w tym roku jakoś odżyła moja miłość do tej paletki z Nyxa, ponieważ odkryłam, że można ten wosk mieszać z tymi cieniami i tworzyć taką bardzo mocną, bardzo trwałą pastę. I przez to zakochałam się w tej paletce, plus oczywiście ma piękne, cudowne kolory. I te dwa produkty w tym roku rządziły. Z bronzerów już od 2 lat moim absolutnym ulubieńcem jest puder HD z Inglota w kolorze 505 oraz Bahamamama z The Balm. Te dwa bronzery to już są moje, uś, nie spadaj, jakieś drugie, trzecie, czwarte opakowania, ponieważ zajeżdżam je codziennie. Ale w tym roku jest też coś nowego, czyli ta paleta z Makeup Revolution Iconic Lights. Tutaj te trzy bronzery po prostu skradły moje serce. No i tak jak widzicie, ta paleta jest przeze mnie bardzo mocno zajeżdżana, ponieważ te dwa pudry pod oczy to są najfajniejsze pudry pod oczy z tego roku. Najlepsze róże to były zdecydowanie te dwa, czyli numer 06 z Lovely oraz numer 70 z Maybelline. Te dwa róże używam na co dzień na zmianę. Raz ten, raz ten, raz ten, raz ten. No i niestety ten róż sięgnął już dna, więc będę musiała niedługo kupić nowy. Jeżeli chodzi o rozświetlacze, to od 3 lat używam ciągle tego, ale w tym roku dostałam w prezencie taki rozświetlacz z Makeup Revolution od dziewczyny, która właśnie mnie ogląda. Ten rozświetlacz tak w pudełku ma mega dziwny kolor. Jak się tak go rozetrze, to też się wydaje bardzo dziwny, ponieważ jest mega żółty. On nie jest złoty, tylko on jest taki specyficznie żółty.
Jak się okazało, po nałożeniu go na twarz mega pasuje do mnie i mega pasuje do mojego typu urody, chociaż na wielu innych osobach strasznie mi się nie podoba, ale dla mnie to jest po prostu objawienie. Jeżeli chodzi o usta, to najlepsze produkty z tego roku to zdecydowanie będzie kredka z Maca w kolorze Whirl oraz kredka Golden Rose Dream Lip Liner, coś takiego w kolorze 501. Te dwie kredki mają po prostu przecudowne kolory i nie jestem w stanie bez nich żyć. Jeżeli chodzi o szminki, to miałam ogromny problem i mega długo się zastanawiałam, co w końcu wybrać, ale jestem zmuszona wybrać szminki z Golden Rose. Zwłaszcza teraz, kiedy wyszły nowe kolory, które są po prostu cudowne, tak jak na przykład ten. No to stwierdziłam, że Golden Rose to było największe szminkowe odkrycie w tym roku. Wydaje mi się, że 2017 rok przyniesie trochę więcej odkryć szminkowych, ponieważ weszłam już w posiadanie szminki Kylie Jenner oraz Jeffree'a Stara, więc <laughs> będę myśleć, ale w 2016 roku jednak największym odkryciem były te szminki. Jeżeli chodzi o aplikatory do make-upu, to u mnie oczywiście cały czas rządzi gąbka z Inglota, ponieważ jest tania i bardzo, bardzo dobra. Z pędzli nie potrafiłabym przeżyć bez pędzla Hakuro H74 do oczu. Ten pędzel widzicie w każdym moim filmiku. Również nie potrafiłabym żyć bez Smudge Brush z Real Techniques. To jest pędzel, którego zawsze używam pod oczy. Kolejna moja wielka miłość to Setting Brush z Real Techniques, czyli pędzel pod oczy. Nic tak dobrze nie utrwala korektora jak to cudo. W tym roku odkryłam też pędzel do eyelinera, który spełnił wszystkie moje marzenia co do takich pędzli, czyli Winged Liner E06 z Sigmy. No i pędzel, który absolutnie uwielbiam do konturowania twarzy, czyli Hakuro H24. Jeżeli chodzi o konturowanie kremowe, no to w tym roku powalił mnie pędzel z Maestro, czyli modelarz. Po prostu tak się nazywa, tyle wpiszecie i będzie. Moim ostatnim odkryciem w tym roku był bardzo śmieszny produkt, czyli takie różne szczoteczki do tuszu z Tigera. Nie wiem, czy jest u Was ten sklep. U nas w Trójmieście mamy taki jeden sklep właśnie i o jednym opakowaniu kupujecie 4 różne szczoteczki do tuszu. Wszystkie są silikonowe, ale każda ma zupełnie inny kształt. Coś takiego kosztuje jakieś 3 albo 4 zł i dzięki temu możecie wypróbować 4 różne kształty szczoteczek, więc dzięki temu każdy znajdzie idealny kształt dla siebie. Przynajmniej tak mi się wydaje. I dla mnie jako osoby, która nie lubi różnych tuszy, ja mam zawsze <laughs> jeden tusz od 3 lat, bo się boję tuszy różnych, ale bardzo lubię różne szczoteczki. To dla mnie to było wybitne rozwiązanie. Dzięki Wam, dziewczyny, za oglądanie. Jeżeli jeszcze nie próbowałyście tych kosmetyków, które Wam dzisiaj pokazałam, to polecam, ponieważ naprawdę warto. Są to kosmetyki, które zostaną ze mną na dłużej.
Na dole oczywiście dałam Wam linki albo opis, jakkolwiek, namiary na te produkty, które wymieniłam, więc jeżeli jesteście ciekawi, jakie mam kolory i skąd mam te produkty, no to oczywiście wejdźcie w opis na dole i widzimy się następnym razem. Cześć!